Okej, więc krótkie podsumowanie co do ataku. W sumie to bez większych szkód. Widzę, że generałowie tutaj sobie bez problemu poradzili z generałem Grievousem, który się wycofał z hrabią Dooku, jeden z pierwszych. Co do reszty oddziałów nie mam zastrzeżeń, nie widziałem, żebyście coś złego robili. sto osiemdziesiąt cztery zasługuje na pochwałę, bo jednak stała cały czas na tej samej pozycji. Dzięki nim centrum badawcze stoi jak stoi. Tak samo dzięki sto cztery, która tam dołączyła pod koniec. Czy, czy jakiś oddział, czy jakaś osoba ma coś do zgłoszenia? Udzielam, generale Windu.
Więc tak. Mm, Jeden z nieudolnych Jedi stracił dla nas pewien bardzo ważny artefakt. Nie wiem, gdzie on uciekł. Najwyraźniej się przestraszył swoich konsekwencji, gdzie y, mam nadzieję, że mistrzowie z tego coś wy, wywnioskują. I tu już jest drugi stracony artefakt przez niego. No, to tyle.
Okej, czy któryś jeszcze z generałów ma coś do dodania? Okej. Czy ktoś z kadry oficerskiej ma P T S-a? Dobrze, przekazuję głos kanclerzowi.
Dobrze, jednostki. W związku z zaistniałą sytuacją, jako iż została zniszczona jedna dziesiąta naszej floty oraz pierwsza armia, wasza jednostka zostaje przekształcona w pierwszą armię sektorową Crimson, gdzie jednostka wasza będzie główną siłą tej armii. Ponadto zostaje utworzona pierwsza flota pod dowództwem generała Pride'a. Zostają zmienione struktury rang.
I generał Pride zostaje awansowany na generała armii sektorowej. Szkoda, że nie ma go tutaj teraz z nami. Komandor Pestilence zostaje generałem armii systemowej, jak już się ogarnie. Komandorze, na gratulacje czekasz? A no tak. Gratulacje. To nie koniec awansów. Mianowicie jeszcze brygadier Frank zostaje awansowany na generała jednostki Crimson. Ponadto wasza jednostka zostanie bardzo przekształcona pod względem struktur. Nie jesteście już zwykłą małą jednostką, jesteście główną siłą uderzeniową, dlatego wymagacie innych formacji zbrojnych. Tutaj mam listę zmian, która zostanie wprowadzona. Mianowicie, em, oddziały, które będą obecne w placówce po tej rewolucji, to drużyna komandosów Bad Batch, to bez zmian, są dosyć przydatni, więc zostają. Za to już C G zostaje przekształcone w dwudziestą czwartą Brygadę Defensywną. sto czwarty zostaje zlikwidowany z tej jednostki. Zostaje utworzona sto szósta Kompania Logistyczna, składająca się z Korpusu Medycznego, Korpusu Technicznego oraz Korpusu Pilotów. Zostaje wprowadzony trzysta dwudziesty siódmy Korpus Gwiezdny oraz czterysta czterdziesty drugi Batalion Doom, a dwieście dwunasty oraz pięćset pierwszy zostają połączone w, w siedemset trzynasty Batalion Szturmowy. Ponadto w waszej jednostce standardowo zostaje Batalion Rancor i ostatnią nowością jest R S F, który także zostaje wprowadzony. Czy macie jakieś pytania do mnie, żołnierze? Udzielam, ktoś z dwieście dwunastego się odezwał.
Mm. Ja miałbym pytanie, to kto będzie komandorem w tym siedemset trzynastym? Komandor Vex czy komandor Psiak?
Czy może ktoś inny?
A co, chorąży, aspirujesz na rangę komandora? Zawsze można zrobić dla ciebie sprawdzian, czy jesteś godny.
Mm, nie wiem, nie wiem, kanclerzu, nie wiem.
Sprawa komandora zostanie wyjaśniona prawdopodobnie na dzisiejszym spotkaniu oficerskim. Jeszcze z nowości zostaje do was oczywiście przydzielone też nowe wyposażenie, nowe modele statków dla korpusu pilotów, nowe wyrzutnie rakiet dla ciężkich, dla cięższych jednostek oraz będą nowe modele, lepsze, ulepszone modele broni prosto z najnowszej linii produkcyjnej. Plus będziecie mieli w jednostce dostęp do pancerzy typu Juggernaut. Na pewno kilku żołnierzy znajdzie w nich miejsce. Oraz inżynierowie będą mieli większe możliwości, jeżeli chodzi o rozstawianie min. Ktoś ze sto siedemdziesiątego czwartego.
Tak, kanclerzu, co z naszym oddziałem będzie?
Też jesteście likwidowani jak sto cztery. Znaczy, na pewno wielu z was z takim doświadczeniem znajdzie, doś- znajdzie swoje miejsce w R S F, ale jako tako wasz oddział nie będzie już w jednostce. Także nie musicie się martwić, że zostaniecie przebranżowieni w coś, gdzie nie będziecie mieli żadnego doświadczenia, ponieważ R S F będzie całkiem podobnym typem oddziału, z lepszym wyposażeniem na pewno. Wasza broń na pewno ucieszy was, jak już. Są jeszcze jakieś pytania? Jest to prawdopodobnie jedyna taka okazja przez dłuższy czas, kiedy możecie zadać pytania o strukturę armii dokładne. Oprócz dowodzących, bo tym już będzie się zajmował generał Frank. Żadnych pytań o wyposażenie, o jednostki? Jeżeli nie, jakiś rekrut się odezwał. Słucham.
Jak będzie z wyposażeniem rekrutów? Czy zostanie też przydzielona nowsza broń?
Tak, dostaniecie, każdy dostanie nowe modele broni, te, które macie, zostaną przekazane bardziej potrzebującym jednostkom, bo tak naprawdę nie mają w ogóle podstawy do naszej nowszej bazy.
A i jeszcze niebawem złoży wam wizytę generał Wielkiej Armii Republiki, podlegający bezpośrednio pode mnie. Jest to generał Bakara. Także na jego wizytę będziecie mogli się przygotować w najbliższym czasie. Dobrze, świetnie. Jeżeli nikt nie ma już żadnych pytań co do wyposażenia, bo naprawdę jest to, bo naprawdę jest to ostatnia okazja, żeby się zapytać o jakieś wyposażenie dla swojego oddziału bądź jakiegoś poszczególnego oddziału. A może chcecie poznać specjalizację? Jeżeli wszystko jest dla was jasne i nie chcecie nic wiedzieć, no to ja to już zakończam moje przemówienie. A, wiedziałem, że ktoś się skupi, ktoś ze sto czwartego.
Kanclerzu, bo kanclerz wspomniał o specjalizacjach. Kanclerz może nam powie, jakie te specjalizacje będą dostępne w danych oddziałach.
No wszystkich to oczywiście nie znam na pamięć, ale jakbyście mi wymienili jakiś konkretny oddział, to mogę wam chyba powiedzieć jedno.
sto szósty.
sto szósty. No to powiedziałem, że będzie się składało. sto szósty, tak abstrahując trochę, to nie, nie ma kompletnie nic związanego ze sto czwartym, więc jeżeli o to ci chodziło, to nie. Ale sto szósty będzie miał na przykład w korpusie medyków medyka hazmat, który będzie miał dostęp do miotacza ognia i bardzo, ale to bardzo wytrzymałego pancerza. Z drugiego korpusu to pamiętam, że będzie żołnierz E O D Saper z dostępem do min. I z korpusu pilotów pamiętam jedynie specjalizację starszego pilota, chociaż na pewno będzie ich tam więcej. O, czy ja słyszałem, że ten, dokładnie ten żołnierz z pięćset pierwszego się odezwał? Udzielam.
Kanclerzu, jakie będą specjalizacje w siedemset trzynastym, o ile dobrze usłyszałem?
W siedemset trzynastym, czyli tej hybrydzie jakby waszych dwóch oddziałów. Pamiętam jedynie z specjalizację paratroopera oraz specjalizację A R F. Na pewno jest tam coś jeszcze, tylko już pamięć nie ta. O, widziałem jeszcze dwóch żołnierzy ze sto siedemdziesiątego czwartego. Udzielam po kolei, ten kto pierwszy się zgłosił.
Jakie będą specjalizacje w tym oddziale R S F?
No, akurat głupio się przyznać trochę, ale z R S F nie pamiętam nic. Pamiętam jedynie, że będziecie mieli dostępną specjalną broń, która będzie miała wariant em, cichy, w takim sensie, że nie będzie praktycznie jej słychać, jak strzela. Mm. A no tak, chyba będziecie mieli... Mogę się teraz pomylić, ale wydawało mi się, że widziałem zapisanego Jet Troopera. Prawdopodobnie. Dobrze. Ktoś jeszcze chciałby tutaj zadać pytanie? No, udzielam. Kolejny żołnierz sto siedemdziesiątego czwartego.
Czy medycy będą tylko w tym korpusie logistycznym, czy też będą paramedycy w innych oddziałach, formacjach?
Paramedycy w innych oddziałach będą strasznie w małej ilości, będą mieli słabsze wyposażenie od medyków ze sto szóstego. Tak, medycy ze sto szóstego będą mieli granaty z baktą bardziej skoncentrowane, będą leczyły szybciej i na większym obszarze, będą mieli więcej narzędzi medycznych. Medycy w kilku formacjach, chyba w dwóch formacjach, o ile mnie pamięć nie myli, będą miały, mieli dosyć słabe wyposażenie, jeżeli chodzi o to. Dobrze, to ta odprawa trwa już dosyć długo. Mam nadzieję, że się dowiedzieliście czegoś o tym, jak będzie wyglądała wasza jednostka po najbliższych zmianach. Jeżeli nie macie już żadnych pytań, to kończę przemówienie, bo na pewno te ataki opóźniły wasze harmonogramy treningów i jakichś spotkań. A no tak. I dostałem tutaj jeszcze na biurko specjalny projekt od komandora Pestiliensa, który wam go teraz przedstawi. Oddaję głos generale.
Zostanie wprowadzony oddział, a raczej mała grupa. Będzie to Gwardia Plagi. Specjalna mała jednostka odpowiadająca za specjalistyczne operacje, jak i egzekucje. Zostaje wprowadzona kara śmierci. Nie możemy dopuścić do takich sytuacji jak dzisiaj, jak wczoraj, że zginął młodszy komandor.
Nie możemy dopuścić do sytuacji, gdzie mamy zdrajców w szeregach, którzy są aresztowani jedynie. Dlatego w dniu dzisiejszym wprowadzam karę śmierci, a nowa jednostka Gwardia Plagi będzie podlegać bezpośrednio pode mnie. Oddaję głos.
Dobrze, jeżeli wy zadaliście mi tyle pytań, to też mam dla was jedno. Mianowicie ktoś zabezpieczył mojego Nuklasa, którym tutaj przyleciałem wraz z generałami. Gdzie on się teraz znajduje? Żołnierz ze sto siedemdziesiątego czwartego.
Na własne oczy wiedziałem, jak y, New Class został zniszczony.
A, no to świetnie, że nikt go nie przetransportował. No dobrze, tak jak już to wszystkie byłyby pytania do mnie, nie macie już żadnych pytań o struktury i specjalizacje, które poznacie i tak już niedługo w pełnej wersji, to oddaję głos generałowi Frankowi.
Okej, ja na krótko. Teraz tak, na, po oficerce będą ogłoszeni komandorowie danego oddziału, zostaną przypisani, nie mówię, nie we w niektórych oddziałach może być selekcja otwarta. Co do waszych rang, jeżeli jak komandor się przeniesie do innego oddziału, możecie się do niego zgłosić po zwrócenie rangi i on wam może ją przypisać bądź zostawić podstawową. To w sumie wszystko. Dobra, jeżeli to wszystko, to wszystkie jednostki w tył zwrot, odmaszerować do, od prawej i wrócić do swoich obowiązków.
No teraz generale, proszę zorganizuj mi transport, bo nie zamierzam zostawać tutaj dłużej. Obowiązki na kursant wzywają. Albo jednak zostanę do jutra. W sumie wszystko jedno. Zobaczę, jak się będą spisywać wasze nowe oddziały w akcji.